Jak trzymać flet prosty? Lewa ręka trzyma flet w górnej części, prawa ręka w części dolnej. Kciuk zamyka otwór pod fletem, a prawa ręka podpiera dolną część i palce przygotowane są do zamykania dziurek. Można sobie bez dmuchania próbować układać palce wzdłuż dziurek. Raz, dwa, trzy palce i kolejne cztery z prawej ręki. Jeżeli słyszymy taki odgłos, to znaczy, że dziurki są bardzo szczelnie zamknięte. Głównym problemem, który sprawia z dzieciom, dzieciom jest niedokładne domykanie e, otworów, co powoduje piszczenie fletu. Najtrudniejszy dźwięk, który mamy wydobyć, to właśnie wszystkie zamknięte otwory. Dlatego rozpocznijmy naukę od pierwszego dźwięku. Pierwszy z góry i pierwszy z dołu. To jest podstawowy, pierwszy, najłatwiejszy dźwięk do wydobycia. Dokładamy palec z góry. Dokładamy jeszcze jeden. I widzimy, że pozostałe palce mamy u góry, czekają na to, żeby przyciskać, żeby domykać otwory. Nie możemy robić czegoś takiego, że te palce wkładamy pod flet, bo one muszą być przygotowane na swoje zadanie, czyli zamykanie dziurek. Spróbujmy jeszcze raz. Pierwszy z góry, pierwszy z dołu. Pamiętajmy o tym, że przykładając flet do ust, nie musimy go głęboko wkładać. Wystarczy malutka szczelinka. Nie musimy głęboko wkładać ustnika do ust.